Cześć i czołem. Troszkę mnie nie było. Znaczy na warsztacie, bo wycieczkowo, rodzinnie jak zawsze, ale warsztatowo działalność zawieszona. Troszkę się zmieniło przez ostatnie 2 miesiące. Dobre, prawie 3. Nie publikowałem. A dlatego, że czekaliśmy z żoną na naszego następnego potomka, naszego synusia Franka. Jest już z nami od miesiąca i teraz powoli myślę, że jakiś minimalny czas gdzieś tam znajdę, żeby raz po raz jakiś stycznik rozkręcić i pokazać, co z nim się znajduje. Także serdecznie zapraszam, mam nadzieję, że już teraz wrócę i będę coś tam publikował. A więc co mamy dzisiaj na warsztaciku? Taką kruszynę Relpol CRN i 75. Stycznik od kolegi dostałem, który pracuje też przy żurawiach wieżowych, czyli najprawdopodobniej był zamontowany na żurawiu, uszkodzony, wymieniony na inny. Jak wygląda jego waga przed rozbiórką? <clears throat> 2305. Zobaczymy, co w nim ciekawego siedzi. Komora ściągnięta, znaczy osłona od komory, tak wyglądają komory gaśnicze. Widać, że wszystko okopcone. Komorę odwróciliśmy. No i wysypały się takie blaszki, one właśnie troszkę właśnie takie się przejedzie owęglone. Jak to wygląda dalej? Mamy 3 zestawy styków ruchomych. Zaraz wyciągniemy sobie jednego. Tak mniej więcej wyglądają. No, widać, że są już mocno zużyte, dlatego ten stycznik został na pewno zdemontowany. A te stałe styki, no, stan opłakany. Zobaczymy, czy chociaż coś uda się odzyskać sreberka z tego. No jak nie, to na pewno jest tam tutaj troszkę mosiądzu. Zobaczymy cewka miedziana, ile będzie ważyła. Także zawsze na pewno będzie coś do przodu. Zwłaszcza, że stycznik bardziej do celów naukowych, poglądowych, żeby zobaczyć, co, jak wygląda. Bez problemu demontujemy mocowania przewodów zasilających. One oczywiście stalowe, także lecą do naszego pojemniczka ze stalą. Wyszedłem troszkę na zewnątrz, żeby zobaczyć. Potarłem te tu styki będą, nie styki, tylko od tych mocowań będą na miedzi pobielanej. A tu mamy ten styk stały, już odkręcony, też jest miedź pobiał. Odpalimy jeszcze to sreberko i zobaczymy, ile jego będzie. Teraz będzie taka mała operacja, musimy odpalić, nie odpalić, gumóweczką te nity zeszlifować, żeby dostać się do tych płytek miedzianych z jednej i drugiej strony. Także działamy. No i troszkę pracy gumóweczką i dwie blaszki miedziane mamy odzyskane, a to oczywiście trafia do złomu. Tutaj jeszcze udało się ze styków pomocniczych troszkę styków uzyskać na miedzi. No, będą to jakieś malutkie płatki sreberka, a z tych cieniutkich tutaj te tutaj to raczej nie będziemy odpalać, tylko je się odetnie ładnie i wrzuci do odciętych. No i mamy jeszcze ceweczkę. Ściągniemy, rozbierzemy, zobaczymy, ile będzie z niej miedziuszki. No i myślałem, że te przyłączeniowe jakieś te uchwyty, nie wiem czy jak to nazwać, od cewki są miedziane, bo mają piękny miedziany kolor, ale niestety magnesik je łapie, także to nie miedź. No i moim oczom ukazała się piękna miedziuszka z cewki, ale przy okazji sprawdziłem jeszcze te styki, myślałem, że będą miedziane, a tu proszę, cyk, wszystko to jest jednak stal. No i co jeszcze? A te tak samo przyciągają. Także styki nie będzie z tego miedziuszki. No szkoda. Zobaczymy, ile uda się odzyskać sreberka. Te są miedziane, te malutkie, ale już sreberko widzę, że przyciąga, jest magnetyczne, nie?
Sprzęt, to znaczy styki gotowe do odpalania. Palniczek jest. Ja w maseczce. Także działamy. Sreberko odpalone, widać, że takie mega zniszczone. Niemagnetyczne, 3,65, także wiele tego nie ma. Teraz mamy sreberko, te małe płatki z tych miedzianych styków pomocniczych. Całe pół grama. Zawsze coś, ale to są magnetyczne. No i na koniec takie widzicie odcięte styki na miedzi. One też są magnetyczne. 0,75 grama. No i ważymy teraz miedziuszkę. Tam troszkę były te blaszki, parę styków, cewka. Mamy tego 0,180, czyli 180 na metaleo po 29,70. Dodajemy. Tutaj takie resztka miedzi pobielanej, też 60 gram dodajemy. Reszta to złomik, kilo 230 po 70 groszy dodajemy, czyli taki stycznik przyniósł nam około 8 zł w surowcach plus te troszkę sreberka. Na sam koniec zobaczymy jeszcze, ile odpadł plastiku. Na sam koniec plastik. Mamy go 820, także też troszkę. No i tyle. Zobaczcie, czy warto, jak macie takiego Relpola, to dla mnie warto. Dostałem na testy 8 zł do przodu, trochę sreberka do kilograma. Miało wyjść na urodziny syna, miała być sztabka, no niestety synuś będzie musiał poczekać z tą sztabeczką pierwszą, ale myślę, że teraz już wrócę na jakieś tam 3/4 obrotów i do tej sztabki cel do końca roku, żeby dozbierać. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, jak możecie, subskrybujcie, lajkujcie, to może coś tam systematycznie będzie mnie to wspierało, żebym po prostu to publikował wszystko dalej. Hej!